Zadam ci jedno pytanie, jak ci poszło?
No nie wiem, zobaczymy na wynikach.
Trudne było?
No taki średni.
Spodziewałeś się czegoś, czy nie?
Dużo było takich zadań, które przerobiliśmy już wcześniej.
Aha, no to
Zdajesz maturę rozszerzoną?
Tak.
Życzymy powodzenia.
Nie dziękuję.
Czyli to wrócisz za niedługo.
No, za 3 godzinki.
No, to powodzenia.
Nie dziękuję.
A spodziewałeś się zadań, czy były jakieś zaskoczenia duże?
Nie, wiesz co, właściwie oprócz tego jednego, którego nie zrobiłem, to było łatwe dość.
Aha.
I spodziewałem się.
No to fajnie.
Dobrze, dziękuję.
Możemy zadać jedno pytanie? Jak wam poszła matura?
Nie, nie, dzięki.
Źle było? Dobrze. Dobrze? Nic się nie zaskoczyło? Nic się nie zaskoczyło?
Nic mnie nie zaskoczyło.
Okej. Możemy zadać jedno pytanie? Jak wam poszła matura?
Bardzo dobrze.
Matematyka teraz podstawowa, bardzo dobrze nam poszło.
Nic was nie zaskoczyło?
Nic.
Zdajecie rozszerzoną?
Uczyła nas pani Lucyna Bączyk, więc nic nas nie mogło zaskoczyć.
Aha, to wszystko jasne.
Rozszerzoną myślimy, że tak samo będzie.
A, czyli wrócicie to za 2 godziny, nie?
Wracamy, tak, idziemy na obiad i Dziękujemy.
No to powodzenia. Możemy zadać jedno pytanie? Jak wam poszła matura?
Matura? Spoko.
O, macie.
Może będzie z rozszerzoną.
Tak, jak wam poszła matura? Jak ci poszło? Matura.
Tak, to będzie na pewno.
Okej, dziękujemy. No. Możemy zadać jedno pytanie? Jak wam poszła matura?
Bardzo dobrze.
Nic was nie zaskoczyło?
Nie.
Aha, dziękuję. Zadać jedno pytanie? Jak wam poszła matura?
Świetnie.
Nic was nie zaskoczyło?
Nie, dobrze. Zadowoleni jesteśmy.
Okej, super.
Dosyć trudna, aczkolwiek myślę, że osiągnięcie 30% jest w moim zasięgu.
Aha, to dobrze. A zdajesz rozszerzoną?
Nie, niestety. Na szczęście nie zdaję. Myślę, że tam już nie popisałbym się wielkimi umiejętnościami.
Dobrze, dziękujemy.
Proszę.
No generalnie liczę na 30%, więcej mi nie potrzeba, no chyba że 32, no bo 31 nie może być, no wiadomo, musi być parzyście, no trzymajmy kciuki.
Zadać jedno pytanie? Jak się poszło?
Nie wiem. Nie wiem.
Ale Nic się nie zaskoczyło, czy były jakieś trudne pytania?
Wszystkie były trudne.
Aha, dziękujemy.
Jak wam poszło?
Bardzo dobrze. Matura była śmieszna w sumie, bo były łatwe zadania otwarte, ale krótkie odpowiedzi, Ale zamknięte były trudne.
Nie no, 30% może będzie. Tak.
Okej.
Z porównaniem do tej z tamtego roku.
Liczymy na zdanie, ale bez rewelacji, że tak powiem. Zdane bez rewelacji.
A rozszerzoną będziecie zdawać?
Nie, nie.
No, dziękujemy.
Pozdrawiam Niunię, Jacusia.